Dzisiaj wylosowałam piękną kartę Narodziny Nowej Ery. Często nasza ścieżka jest dokładnie tą, do której czujemy się najmniej przygotowani, a jednak idź nią mimo to. Często to, co w nas się budzi, wydaje się znacznie większe, niż jesteśmy w stanie pomieścić. Mimo to, bądź dla tego przestrzenią. Często nasze kreacje zdają się mieć dziką, nieokiełznaną własną świadomość. Pozwól im się narodzić mimo to. Często to, co należy do nas, jest właśnie tym, co najbardziej nas onieśmiela. Bądź odważny i zrób to mimo wszystko. Rodzimy nową erę. W tej chwili jesteśmy w okresie przejścia między epokami. W procesie pozwalania, by stary cykl upadł, a nowy mógł się wznieść. Jak, czas, jak podczas jazdy we mgle, ufając, że droga ukaże się przed nami, musimy uwolnić stare tożsamości i sposoby działania, które już nam nie służą, używając intuicji jako kompasu. Jesteś częścią grupy dusz, które inkarnowały się w kluczowych momentach historii, przygotowując się dokładnie na ten czas. Wyśnijcie nowy świat w istnienie. To czas, by dać przyzwolenie i przestrzeń temu, co chce się w tobie narodzić. Wyśnijmy nowy świat w istnienie.